Buntownicy też dochodzą do wielkich rzeczy.
I volunteered. I dropped out of college and told them I wanted the infantry.
Witamy w WatchMojo Polska, a dzisiaj odliczamy nasze top dziesięć celebrytów wyrzuconych ze szkoły. Publikujemy nowe filmy każdego tygodnia. Zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. Przyjrzymy się sławnym osobom, które wyrzucono ze szkoły, a wybory oprzemy o popularność celebryty i przyczyny wydalenia. Wykluczyliśmy osoby, w przypadku których nie można w stu procentach potwierdzić, że zostały wydalone, lub w przypadku których wciąż toczy się dyskusja na temat tego problemu, na przykład Alberta Einsteina. Numer dziesięć. Lily Allen.
It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean.
Lily Allen wiele potrafi. Śpiewa, pisze piosenki, występuje i prowadzi programy telewizyjne takie jak Lily Allen and Friends. Chociaż ten nie trwał zbyt długo. Jej kariera w rozrywce ma się dobrze, ale nie można powiedzieć tego samego o czasie w szkole. Allen chodziła w dzieciństwie do trzynastu szkół i z wielu wyleciała za buntowniczą postawę, na którą składało się palenie i picie. Podczas wywiadu dla Rolling Stone przyznała, że z jednej szkoły została wyrzucona natychmiast po tym, jak przyłapano ją, gdy zabawiała się z innym uczniem. Nie akceptujemy jej zachowania, ale jej przypadek pokazuje, że czasem buntownicze charaktery mogą zrobić niezłą karierę.
At worst, I feel bad for a while, but then I just smile. I go ahead and smile.
Numer dziewięć. Keanu Reeves. Żadna nowość, że Keanu to jeden z najfajniejszych ludzi na świecie.
No way.
Usłyszenie o nim jakiejś złej rzeczy graniczy z cudem. Aktor zawsze wydaje się być bardzo uprzejmym człowiekiem, przez co jego wydalenie ze szkoły trudno sobie wyobrazić. Reeves dorastał w Toronto i uczęszczał tam do czterech szkół, między innymi do publicznego liceum artystycznego Etobicoke School of the Arts, ale został z niej wyrzucony za swoją hałaśliwą osobowość. Aktor tłumaczył, że nie dogadywał się z nauczycielami i miał niewyparzony język. Wyobrażacie sobie, żeby obecny, cichy i opanowany Keanu Reeves miał niewyparzony język? Numer osiem. Courtney Love. Courtney Love miała bardzo niestabilne i trudne dzieciństwo. Jej rodzice rozwiedli się, gdy miała pięć lat, a jej matka twierdzi, że jej ojciec dawał jej L S D, chociaż on stanowczo temu zaprzeczał. Kiedy Love miała dziesięć lat, jej brat umarł jako niemowlę. Wówczas w szkole straszyła inne dzieci i miała problemy z nawiązywaniem przyjaźni, a jej rodzina była w ciągłym ruchu. Po przeprowadzce z Oregonu do Nowej Zelandii wyrzucono ją z Nelson College, podobno z powodu jej dziwactwa. To jej słowa, nie nasze. Kiedy dyrektora poproszono o skomentowanie wydalenia Love lata po tym, jak była uczennica osiągnęła sławę, stwierdził, że przez pewien czas byli przez nią zakłopotani.
Numer siedem. Owen Wilson. Owen Wilson może być dobrym aktorem, ale nie był takim uczniem. Urodzony w Dallas Wilson przez cały okres nauki wykazywał zainteresowanie pisaniem.
You know, some people call that art. It's crap!
Ale raczej nie interesował się geometrią, co spowodowało jego wydalenie z podstawówki za ściąganie na teście właśnie z geometrii.
You think you're too cool for school. But I got a newsflash for you, Walter Cronkite. You aren't.
Stamtąd Owen udał się do Roswell i chodził do Instytutu Wojskowego Nowego Meksyku, gdzie, według Wilsona, w końcu nauczył się działać zgodnie z zasadami i być dobrym uczniem. Później uczęszczał na Uniwersytet Teksański w Austin, gdzie uzyskał tytuł licencjata z języka angielskiego.
Wow.
Numer sześć. Eric Clapton. Zwykle rezygnacja z zajęć, by się upijać i grać na gitarze, to bardzo zły pomysł. W przypadku Erika Claptona ta część z gitarą pomogła.
And I'll say yes, you look wonderful tonight.
Clapton zakochał się w instrumencie, gdy miał piętnaście lat, a gdy miał szesnaście, ludzie zaczęli zwracać na niego uwagę. Niektórzy jednak zwracali większą uwagę na jego spadające oceny. Poświęcając dużo czasu pubom i grze na gitarze, Clapton wyleciał z Kingston College of Art za brak postępów.
'Cause I know I just can't stay here in heaven.
Numer pięć. Charlie Sheen. Charlie Sheen był obiecującym dzieciakiem. Kiedy miał dziewięć lat, po raz pierwszy pojawił się w filmie Egzekucja szeregowca Słowika, a podczas nauki w liceum w Santa Monica Sheen wykazał się dużym talentem do baseballa. Również w liceum Sheen zaczął tworzyć domowe filmy ze swoim bratem Emilio i przyjaciółmi takimi jak Sean Penn i Rob Lowe. Jednak zaledwie kilka tygodni przed wyjściem ze szkoły średniej z dyplomem w ręku, młody Carlos został wyrzucony z powodu nieobecności i niskich ocen.
What do you care if your brother ditches school?
Why should he get to ditch when everybody else has to go?
You could ditch.
Numer cztery. Elizabeth Hurley. Trudno wyobrazić sobie Vanessę Kensington jako buntowniczkę.
I'd appreciate it if you could concentrate on our mission and give your libido a rest.
Ale kiedy Elizabeth Hurley była nastolatką, uczęszczała do szkoły Harriet Costello w Basingstoke w Hampshire i interesowała się modą punkową. Nosiła różowe włosy i kolczyk w nosie. Zestawiając ten styl, studiowała teatr i taniec w London Studio Center. Po trzech latach wyrzucono ją z powodu kiepskich ocen w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Spowodowało to, że Hurley porzuciła punk na rzecz grania w filmach. Pracowała także w teatrze, a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku została przedstawiona jako modelka Estée Lauder.
Numer trzy. Marlon Brando. Marlon Brando miał ciężkie dzieciństwo. Jego matka piła, wolała alkohol od własnych dzieci, a ojciec często ganił go i mówił mu, że jest przegrany. To zrodziło buntowniczy charakter, który doprowadził do wydalenia Brando z liceum w Libertyville za jazdę motocyklem po korytarzach. Potem wysłano go do Akademii Wojskowej Shattuck, ale został zawieszony po wykazaniu się niesubordynacją i wymknięciu się ze swojego pokoju, by zwiedzić pobliskie miasto. Gdy później pozwolono mu wrócić, porzucił studia, a później przeniósł się do Nowego Jorku, by tam studiować dramat.
Hey, Stella!
Numer dwa. Robert Pattinson. Zanim Robert Pattinson dał się poznać jako Edward ze Zmierzchu, był tylko kolejnym dzieckiem z dzielnicy Barnes w Londynie. Jako dziecko uczęszczał do różnych prywatnych szkół, w tym do Tower House i The Harrodian. Jednak został wyrzucony za kradzież czasopism pornograficznych z pobliskiego sklepu i sprzedawanie ich w szkole po wygórowanych cenach.
Basically, every single one of my friends snitched on me, like, <laughs> like I mean, literally across the board.
Pattinson wyznał ten plan Howardowi Sternowi i przyznał, że to zarozumiałość doprowadziła go do kradzieży całych stojaków z pornografią na raz. Aż w końcu został złapany przez właściciela sklepu, zakablowany przez innego ucznia i wyrzucony ze szkoły.
But then at the end, I got so cocky that I would take the entire rack <laughs> and just shove it in my bag.
Oh dear. And that's
Numer jeden. Willem Dafoe. Jako dziecko Willem Dafoe był wychowywany głównie przez siostry, ponieważ rodzice, chirurg i pielęgniarka, pracowali przez długie godziny. To sprawiło, że Dafoe miał przyspieszoną edukację seksualną. Jego dojrzewające siostry szybciej przybliżyły sześciolatkowi tematy spraw łóżkowych. Jak na ironię, Willem dojrzał późno i nie interesował się dziewczynami, dopóki nie skończył czternastu lat.
First time?
Na pewno interesował się już, gdy wyrzucono go ze szkoły średniej za nakręcenie porno. Później rzucił studia teatralne na Uniwersytecie Wisconsin-Milwaukee i przeniósł się do Nowego Jorku. Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne odcinki, jakie dla Was przygotowaliśmy. Po więcej zajrzyjcie na nasz kanał i nie zapomnijcie nas zasubskrybować.